Czy sukces w internecie to przypadek, czy wynik umiejętności? <clears throat> No, często przypadek. Ale czy każdy ma szansę się wybić? Sprawdziłem to. Otwierając tajemniczy kanał, na którym nie używałem swojego głosu i swojej mordy. Przez 7 dni wrzucaliśmy różnorodny content na TikToka, YouTube'a i Instagrama, żeby sprawdzić, jakie treści żrą najlepiej. Zaczęliśmy od stworzenia nowej postaci, ziomala, który przyjechał z Tadżykistanu i nazywa się Cześć, Amin. Amin, jeszcze raz. Uwaga, żart. Amin od tyłu to Nima. Na szybko ogarnęliśmy charakteryzację, a Amin miał się zająć testowaniem barów mlecznych czy contentem polegającym na interakcjach z ludźmi. Żeby się przygotować do roli, wziąłem lekcję nieumienia, umienia polskiego i angielskiego. Ale jeśli ty wolałbyś umieć, a nie nie umieć języki obce, to git, bo partnerem odcinka jest Babbel, aplikacja do nauki języków obcych w luźny sposób, bo na przykład poprzez granie w gry interaktywne czy słuchanie podcastów. A oprócz konsumowania treści w języku, którego chcemy się nauczyć, możemy też poćwiczyć naszą wymowę dzięki funkcji rozpoznawania mowy. Dzięki temu możemy uczyć się w dowolnym momencie dnia, odpalając jakiś podcaścik, na przykład w momencie, kiedy myjemy sobie stópki. Aplikację możecie pobrać z mojego linku, który jest w opisie, a do końca lutego jest minus 40% na konto premium. Czysty koszulka, młody dziewczyna, przyjaciel. Cześć, jestem Amin. Dzisiaj spróbujemy traditional Polish restaurant pierogi. No i zaczęliśmy nagrywać filmy na YouTube'a. Dumplings with meat. I ordered pierogi z mięsem. One more time. Jest delikatna kutowa, ponieważ nas jakiś pan, tu chłopak, jakiś ziomal nas poznał, sobie szedł tutaj w barze mlecznym i tylko, o, oj Wojtek.
Graj. Widać.
Widać, stary, strasznie to. Jak patrzę na te TikToki, jak podniosę trochę głowę do góry, to wygląda jak taki przyklejony kulfon i to jeszcze z jakiegoś takiego, nie wiem, głos to w ogóle jak patrzę teraz, to jakbym w ogóle go nie zmieniał. Mój głos to od razu jest do poznania, słuchaj tego. Pierogi z mięsem so much. <laughs> No ja.
No totalnie ty.
Po prostu jestem ja. Co z tym zrobić, kurwa? Projekt Amin nas zawiódł, bo ludzie ewidentnie widzieli, że jestem jakimś przebierańcem, więc wszelkie interakcje z prawdziwymi ludźmi po prostu były słabe i nie wychodziły. Ponadto nie chcieliśmy, by ktoś rozpoznał mój głos na TikToku. A tak mniej więcej to wyglądało. Hi, I am in pierogi. Waiting so long. Nowy dzień, nowe możliwości. Założyliśmy nowe konta i od teraz nazwaliśmy się Spodenki Shorts. Kolejne dni poświęcimy na produkowanie różnorodnych treści, a zaczęliśmy od takich dziwnych filmów motywacyjnych i niektóre były pojebane. Poszliśmy w stronę takiego przerysowanego samca alfa. 2. Zawsze noś pasek z wielką klamrą. Zaprogramuj jej umysł do patrzenia na twoje krocze.
Będzie wiedziała, że to ona musi zabiegać o twoje względy. I wtedy to ona będzie otwierała drzwi tobie.
Boże, przepraszam wszystkich, którzy to zobaczą tak nieironicznie.
Lecimy z biznesikiem.
Wypchnij brzuch, żeby jej pokazać, że nic nie musisz udawać przed głupią samicą. 4 rzeczy, których nie powinieneś robić rano. 1. Walić konia.
What a fox!
Dobra, ja bym zaczął już montować te 10.
Mocne, mocne, mocne.
Czy wygląda kontakt wzrokowy dla...
Dobra, mocne. Zajebiste gówno.
Nie, jestem jakby, kurwa, przerażony trochę tym, co robię. No i zaczęliśmy publikować pierwsze filmy. Te same wrzucaliśmy na YouTube'a jako shorty, na TikToka i na Instagrama jako reelsy. No z delikatnymi zmianami, bo zawsze lepiej go trochę zedytować w edytorze danej platformy.
Jest pierwszy, leci? Logo nie mamy, nie mamy logo spodenki shorts.
No i chuj tam. Zawsze jak mieliśmy gdzieś jakieś brzydkie logo, to znaczy, że ja je robiłem.
Wow, świetnie.
<laughs> Zajebiste. Tak poderwać każdą.
Jesteś dumny?
No to w chuj. Czuję, jak zainspiruję całe pokolenia.
Widzę.
Ale skurwysyństwo. Ale to jest skurwysyństwo.
Co za mocne gówno, stary. <laughs> Ale żeby nie było, my tak nie myślimy, tylko to jest kurwa na potrzeby żartu.
Wrzuciłem właśnie drugiego shorta, a mam już jedno polubienie i dwa wyświetlenia na pierwszym. Ej!
No.
Ej!
Ile?
Dwa polubienia! Dwa...
Co to?
Co jest? Ale leci viral, kurwa! Ja to dodałem z 10 minut temu, to ma 5 viewsów już? Chyba że jak ja klikam refresh, to mi dodaje.
Fajnie jakby komentarz jakiś wjechał, nie? To by nam trochę...
To by, ale...
No to nie, to się nie stanie.
Nie, dzisiaj, cel na dzisiaj dostać komentarz. To jest nasz cel na dzisiaj. Damy radę? Jak? Pierwszy komentarz to jest kurwa z wipbros. No kurwa mać. Co?
47 wysłał?
Ale to na kurwa. Czemu ty się w ogóle nie emocjonujesz tym?
A ktoś to konto polubił, nie?
No? No jedna osoba. O Jezus, 142 viewsy na tym jednym już są.
Będziesz ją przepuszczał w drzwiach, dotknij ją w dupsko.
Szczerze?
Tak szczerze? Zacząłem się tym brzydzić. <laughs> Filmy przyporządkowaliśmy do różnych kategorii, by na koniec móc wyciągnąć wniosek, co lata najlepiej. Jest taka teoria, że jak doda się trendującą muzykę na TikToku w tle, to powoduje ona lepsze zasięgi. My nie zauważyliśmy korelacji. Tak samo jak z hashtagami czy dodawaniem pętli.
I wtedy to ona będzie otwierała drzwi tobie, bo kobiety lubią skurwieli.
Póki co można podsumować całą naszą działalność internetową jako pierdoloną porażkę, ale nie poddajemy się, wyszliśmy na miasto i porobimy dzisiaj trochę kontentu socjalnego, czyli takie no tkliwe gówno.
Dzień dobry. Gdy mogła Pani przekazać jedną wiadomość dla młodego pokolenia?
Nie, dziękuję.
Słyszycie? Macie nie dziękować. <laughs>
Jedną, aleluja i do przodu.
Nie pić, nie palić. No.
Jest coś, co ukrywasz przed rodzicami?
Obecnie nie, ale wcześniej trochę ukrywałem.
Tak, ale nie przyznam się.
No też wolę nie mówić, nie ma co.
No i tak wygląda mniej więcej zbieranie kontentu na ulicy.
Ej, no mieliśmy takie XD, ale jak się zrobi taką ckliwą muzykę, to nawet te rady są spoko. Ja ogólnie jeszcze jestem zaskoczony pozytywnie starszymi ludźmi w Polsce. Było bardzo dużo skrajnie miłych i pozytywnych dziadków.
Babci też. Dziadki chętniejsze. Babci nas tak wzywały, jak a jakieś młode dzikusy przyszły z kamerą.
Spodenki Shorts stawały się coraz silniejszą marką, a content socjalny leciał lepiej niż poprzednie filmy, ale no szału nie było. TikToki robiły już blisko 2000 wyświetleń, a dodatkowym plusem było to, że nie musieliśmy ryć sobie głowy tym wynaturzonym contentem. To był przełomowy dzień. Tym razem postanowiliśmy wznieść się na wyżyny naszej narodowej kreatywności i podjebać content ze Stanów. Są takie filmiki, w których ludzie wrzucają wątki z Reddita, czyli kopalni i matki internetowego humoru i trendów. No a my po prostu je przetłumaczyliśmy. Wyglądało to mniej więcej tak.
Dobra, i teraz cyk, kurwa, kopia wszystkiego.
I wydarzyło się coś nieprawdopodobnego. Z niecałych 100 obserwujących wbiliśmy ponad 1000 w jeden dzień. A jeden film stał się ogólnopolskim viralem, który zrobił w kilka godzin 140 tysięcy wyświetleń. I mimo że wrzuciliśmy tylko 4 filmy, to zrobiły one w dzień ponad 700 koła wyświetleń. I skupiliśmy się w nich na historiach wzbudzających emocje strachu, niepewności czy zaciekawienia. Dobra, spodenki Shorts rozwijały się w niewyobrażalnie szybkim tempie, ale byliśmy głodni naszego autorskiego kontentu, który nam poleci. No jednak kradziona mniej tuczy. Mimo wszystko filmy z dnia poprzedniego ciągle generowały viewsy i udało nam się zebrać 2115 obserwujących. A ja od razu poczułem się biały, młody. Jezu Chryste! Szczerze, to mieliśmy w ten dzień mało czasu i dodaliśmy po prostu kilka redditów. I generalnie wychodzi na to, że pomysł na bank by zadziałał, bo znów jeden z nich zrobił ponad 70 tysięcy wyświetleń, a i Ufolud trochę zassał na YouTubeku. Mówią, że jeśli robisz coś, co kochasz, to nie przepracujesz w życiu ani minuty. To prawda. My kochamy kraść content ze Stanów i dzięki temu nasza firma była w stanie wynająć swoje własne biuro. I co teraz?
Spodenki shorts już pierwszy hejt, kurwa.
Gdzie?
Pod ostatnim TikTokiem.
Bo się rozwijamy i to kurwa boli.
No, zaczyna się. No, ale to zawsze tak jest, że ty na samym szczycie chce się ściąć pierwszych, nie?
Jak pracowaliśmy w mieszkaniu, to nas kochali. A zaraz będą komentarze.
No.
Gdzie Ostatniego dnia postanowiliśmy zrobić content w oparciu o sztuczną inteligencję, które ostatnio jest mocno trendujące.
Napisałem najlepsze wiralowe TikToki, które można nagrać bez pokazywania twarzy i pierwsze co wypluł to jest tutorial do makijażu lub fryzury. To <laughs> jest tak głupie, że aż śmieszne.
Tak, kiedy skończy się ludzkość może, albo kiedy ludzkość zniszczy planetę. Słuchajcie i dbajcie i segregujcie śmieci. Napisz jedną radę, która może zmienić życie. Najważniejsza umiejętność w 2023 roku? Nie.
Najlepiej płatny zawód? I to tak.
To po angielsku lepiej jakoś znajduję.
No możliwe, że angielski działa dużo lepiej w ogóle.
Oczywiście, Polaków to wszędzie szykanują, nawet sztuczna inteligencja nas nie szanuje.
Zapytałem sztuczną inteligencję, czy ekipa się pogodzi. Friz postanowił publicznie przeprosić. Zapytałem.
Dobra.
Wrzucone to już jest kurwa, czy nie?
No próbuję wrzucić, kurwa.
No i tak to kurwa będziemy jakoś turać tego babola. Ludzie ewidentnie boją się sztucznej inteligencji i w ramach buntu nie oglądali naszych filmów, mimo że były doskonałe. 10 dni po skończeniu projektu na profilach wbiliśmy tyle obserwujących. Odkryliśmy treści, które działają i robiąc content tylko redditowy, myślę, że w 7 dni mogliśmy zrobić naprawdę spoko wynik, bo jeden z TikToków zrobił 1,2 miliona. Ale czy tylko o te zasrane liczby chodzi? Osobiście wolałbym pociągnąć wątek ufoluda lub udoskonalić Amina, bo to sprawiałoby nam więcej frajdy. A po tylu latach i kanałach w internecie wiem, że robienie rzeczy tylko po cyferki prędzej czy później zrykoszetuje. Jeśli wkładasz w to serce, to liczby się pojawią jako efekt uboczny, a jeśli nie, to co z tego? W końcu poświęciłeś czas na coś, co sprawiało ci przyjemność. A żebyś tak nie zesrać z tymi mądrościami, to taki content byłoby też łatwiej zmonetyzować. XD.